Witam serdecznie. Połowa września, zaczynają się deszcze, brzydka pogoda, a w związku z tym i katar, kaszel, przeziębienie. Ja korzystam w tym okresie z inhalacji właśnie inhalatorem Sanitas, kompresorowy, służy mi już dobre pięć lat, a do inhalacji używam nie tylko roztworu soli fizjologicznej, ale przygotowuję sobie bardziej hipertoniczny roztwór z solą, akurat sol bromowa, bardzo drobno zmielona, raczej tej kuchennej nie polecam. Inhalator otwiera się w ten sposób klapką, w środku mamy rurkę, która służy do tej maski, którą sobie wykonujemy inhalację. Dosyć porządna konstrukcja, długo służy, rurka nie ma żadnych brudów w środku, pomimo że jest już piąty rok w użyciu. Jest tutaj taki po boku zaczep, można sobie na chwilę odstawić i na spokojnie przygotować roztwór do inhalacji, czyli pojemniczek, jak widać już mocno zużyty, co widać po ściankach. I do niego mamy taką wsówkę, to wszystko zakręcamy i nakładamy ustnik. A po kolei to bardzo malutko soli, żeby był to roztwór hipertoniczny, ponieważ sama sól fizjologiczna ma mniej więcej zero przecinek dziewięć procent soli i jest tego pięć mililitrów. I właśnie taką sól fizjologiczną rozcieńczam nią sól. Jak ktoś ma naturalną sól kamienną, porządną z oceanu albo jakiegoś morza, to drobno zmielona w młynku też się nada. Wtedy jest to jednak lepszy sposób niż samą zwykłą solą fizjologiczną. Oczywiście, jeżeli lekarz zaleci inaczej, no to trzeba się stosować. I nakładamy maskę. Ale zobaczmy, jak jeszcze działa samo bez maski. Podłączamy inhalator dosyć solidnie, żeby nam to się nie odczepiło, i włączamy. Jak na razie pozba-, pozbawię Państwa dźwięku inhalatora, jest on kompresorowy, dosyć głośny. W ostatnich czterdziestu sekundach filmu będzie to bardzo ładnie słychać. I tak się tędy wydziela tutaj para taka, którą wdychamy równocześnie nosem i ustami. I bardzo jest to przynajmniej dla mnie pomocne. Należy mieć koło siebie chusteczki do nosa, ponieważ często schodzi nam wydzielina, trzeba to wysmarkać, wykaszleć.
No i teraz będzie dźwięk nagrywania inhalatora już bez mojego komentarza, tak żeby każdy wiedział, jak słychać. Jeżeli jest za głośno, to można sobie założyć słuchawki nauszne, niedouszne, nauszne z jakąś relaksacyjną muzyką. Inhalacja trwa około ośmiu do dziesięciu minut, takie pięć mililitrów. No i teraz będzie hałas.